Myślę, że jesteśmy przygotowani fizycznie, żeby dwa mecze zagrać. W wcześniejszych rozgrywkach były dwa mecze weekend w weekend, także myślę, że z tym sobie akurat poradzimy.
Myślę, że okres przygotowawczy przepracowaliśmy na tyle dobrze, że dwa spotkania w trakcie weekendu nie powinny to jakoś nas, że tak powiem, bardzo przerazić. Na pewno będziemy dobrze przygotowani do tych spotkań.
Ciężko powiedzieć. Grunwald na razie wszystkie wyniki ma dwucyfrowe, z każdym przeciwnikiem bardzo wysoko wygrywa. My tak naprawdę nie ustrzegliśmy się błędów w poprzednich meczach, no i na pewno to będzie dla nas bardzo poważny test.
Wiadomo, że Grunwald jest najlepszą drużyną w Polsce i te tytuły, które zdobywają, na pewno nie są przypadkowe, jednak my też nie jesteśmy chłopcami do bicia i myślę, że przed własną publicznością będziemy chcieli się pokazać jak najlepiej, a co wyjdzie, to pokaże nam sobota i wynik spotkania. Na pewno będziemy się starać zagrać jak najlepsze spotkanie.
No, miejmy nadzieję, że będzie ku temu jak najwięcej okazji, ale wiadomo, żadnego przeciwnika nie można lekceważyć. Rogowo na pewno wstawi się silną obroną i będziemy musieli tutaj kombinacyjnie rozgrywać akcje, żeby zdobyć jak najwięcej bramek.
Żadnej drużyny nie można lekceważyć, mimo tego, że Rogowo jest beniaminkiem pierwszej ligi. Na pewno fajnie by było podreperować sobie statystykę bramek i potrenować różne warianty gry.